Dla każdego, kto właśnie przechodzi przez trudniejszy czas. Nie chodzi o same czasy, ale o to wrażenie, że stoisz w miejscu. Robisz, działasz, starasz się, a efekty jakby nie twoje. Wszyscy dookoła coś osiągają, a ty masz wrażenie, że cokolwiek nie zrobisz, nic nie działa. Stories, rozmowy, wysiłek, wszystko jakby w próżni. Ale spójrz na to inaczej. Wyobraź sobie, że jedziesz autem z nawigacją i e, przegapisz zjazd, tak? Czy nawigacja krzyczy: koniec, już nic z tego nie będzie, ten cel nie jest dla ciebie? Nie. Ona po prostu mówi: wyznaczam nową trasę i tak samo jest w życiu. E, może ta nowa trasa będzie trochę dłuższa, może bardziej kręta, ale kto wie, może właśnie tam spotkasz odpowiednich ludzi, może tam czeka na ciebie nowa szansa, nowe doświadczenie, o którym jeszcze nawet nie wiesz. Nie obrażaj się na siebie, nie rezygnuj, może po prostu to twoja droga, inna niż reszty, ale nie gorsza. I nie trzeba zrywać z kierowcą, ty jesteś świetnym kierowcą, po prostu jedziesz swoją trasą z uśmiechem i spokojem, bo wszystko się dzieje dokładnie tak, jak trzeba.